Siema widzowie, dzisiaj jest już 12 odcinek z gry Thief Simulator i zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym powiedzieć, że aż 91,7% nie subskrybuje kanału. Dlatego jak chcecie mieć powiadomienia i chcecie być na tablicy subskrybentów, to subskrybujcie kanał z dzwonem tam na dole. Ostatnio subskrybowały mnie dwie nowe osoby i witam je serdecznie i dziękuję za subskrypcję, jak i wszystkim, którzy subskrybują mój kanał. Oczywiście, no nie ma ich, bo żaden z tych dwóch subskrybentów nie miał publicznego suba. Zachęcam was też do zostawienia lajka, bo dwa lajki to możliwe, że będzie odcinek we wtorek o 17:30, chociaż jeżeli nie będę miał czasu, nie ukrywam, że odcinek może się też pojawić w czwartek lub w piątek, taki zastępczy, i znowu później w sobotę. Zachęcam też do wpadnięcia do opisu, bo tam kanał brata, kanał kuzyna, mój Discord oraz 4 serwery znajomych, a nazywają się AIX, Minecraft na kwadracie Polska, Gang Robloxowy oraz Polska Community. Te 4 serwery wam polecam, ja was zachęcam do wbicia, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do miłego oglądania. Dobra, dzisiaj normalnie powinniśmy iść do miejsca szpiegowania w dzielnicy przemysłowej, ale jak wiecie, został nam jeden dom na Richi R 207 i lecimy sobie do domu obczaić, co tam takiego może być, bo wszystko spróbujemy stamtąd, więc Black Bay, Jako Faber, że jeszcze dwa gdzieś są, Ison Cougar albo Cupra GTS. Okej, zobaczymy, który samochód będzie u naszych panów. Ja nie mogę, co będzie na tej... Zabytkowa gazeta będzie, zabytkowe radio i zabytkowa kasa. Jako że jest to ostatni dom, to możemy skorzystać z forum Kradnij to i wykupić wskazówki o 207, tylko możliwe miejsce z łupem. I tak to nie jest zbyt drogie. W sejfie w sypialni na pierwszym piętrze znajduje się zabytkowa gazeta i w gabinecie na piętrze w garażu stoi samochód z elektrycznym zamkiem. Zobaczymy, ile dzisiaj będę miał faili, bo ostatnio, jak widzieliście, było ich dużo. Mój brat w ogóle proponuje mi zrobić, kończymy tą serię, to żeby zrobić serię właśnie z samych tych faili. Dajcie znać w komentarzach, czy byście coś takiego chcieli. Spytam się też was osobno na Discordzie, czy byście takie coś właśnie chcieli. No to co, widzimy się o zerowej. Jest ochroniarz? Dobra, tu jest idealne miejsce, żeby i pozaznaczać nasze kamery będzie, bo jest ten taki właśnie filar. Tu jest, widzę, tak. Tu jest. Witam panie ochroniarzu. Ja tylko pana bym chciał oznaczyć, że postać mi się sama rusza.
Dobra, mamy godzinę trochę po 12, bo nie oznaczyć. Okej, kamerka, tam jeszcze była, ta. Łatwo się tu można wspiąć po rynnie. No dobra, to mi się w sumie przyda. Pani lokatorki widziałem, też lokatorka raczej. O 23 jej nie ma, więc śpimy do 23, ale ostatnio odblokowaliśmy level, czy tam poziom i możemy kupić elektronikę, poziom 5, która umożliwia używania zaawansowanego laptopa do hakowania, aby włamać się do daleko położonych terminali. To może być OP, więc bierzemy oczywiście. Mamy wszystkie dostępne umiejętności nauczone, więc śpimy do 23. Teraz tylko pytanie, nasza sztuczka działa? Tak normalnie się tego nie przekonamy. Musimy wejść do środka. Wydaje mi się, że to nie zadziała, ale zobaczymy później. Teraz trzeba wejść na tą rynnę. Dobra, jesteśmy. Dobra, on nas tu nie może zobaczyć. Telewizor, od razu sobie go wyrzucimy. Jajko Fabergé tu jest. No i super. Mamy czwarte jajko Fabergé. Podejrzewam, że tu może być też ostatnie. Trzeba wyłączyć kamery. Tu jest w domu. Mówię oczywiście teraz o kamerach. Kamera. Na coś się przyda. O, zegarek. No i pięknie. Wazon, lampa, statuetka w kształcie łzy. Safe jest. Otwieramy. Drugą. I full. Dobra. Żadnego telefonu. Bransoletka na toalecie. O, jest panel sterowania kamery. Szybko wyłączamy kamery. O kurde. Dobra, to mogło być przypałowe. Teraz jak lokator wróci, możemy założyć złodziej sygnału kluczyka. Lokator będzie w toalecie chyba, tak? Z tego co rozumiem. Tak, lokator. I idzie właśnie chyba teraz do toalety. Trzeba założyć... Złodziej sygnału kluczyka nam jest potrzebny. Za łom na razie. Łom jest nam w ogóle niepotrzebny. O, jest zmiana. Okej, mamy to. Był sygnał. Wyłączmy kamery znowu. Żebym się tylko nie machnął. Dobra, nice. Teraz zostałeś usłyszany przez lokatora. Tylko radio. Tutaj mamy tą zabytkową kasę. Tablet. Telefon cegła to nie. Tutaj jest jakiś mały safe. O, dysk twardy. Więcej takich dysków. Okej, mamy bransoletkę. Teraz byśmy chyba mogli idealnie nawet wyjechać, ale nie chcę ryzykować. Nie, on nie może być na przodzie garażu. Nie możemy do tego dopuścić. Ja szukam przełącznika od bramy wjazdowej. Aha, tu jest chyba. Okej, mamy to. Teraz jeszcze trzeba otworzyć auto.
Dobra, mega powoli, ale się otworzyło. Dobra, czekamy, czy teraz nie będzie żadnej zmiany. Brama wjazdowa jest otwarta. Więc czekamy, aż będzie zmiana i wyjeżdżamy tym samochodem. Okej, udało nam się? Tak, udało nam się. No dobra, więc teraz odblokowujemy sobie jakiś tablet i telefon. Kolejne jajko Fabergé już jest w naszym posiadaniu, więc dobrze jest. Jak to by trzeba było poprowadzić? Nie, tak na pewno nie. Tak. Tak właśnie. Teraz telefon. No i idealnie mamy też telefon. Widzieliśmy też, że mamy bransoletkę do rozmontowania. Okej, jedna jest. Jeszcze ile? Dwie? I jeszcze ostatnia. Okej, mamy rozmontowane że nasze zabytki. Zabytkowa gazeta za 12 tysięcy, zabytkowe radio 11 tysięcy, zabytkowa kasa 10 tysięcy. Ale teraz musimy sobie zostawić kolejne jajko Fabergé. Okej, jest. I zostało jeszcze jedno do znalezienia nam. Więc teraz lecimy do Lombardu. No nie, sprzedałem dysk twardy. Jeden z faili właśnie wyglądał tak. Macie go teraz na ekranie. Dobra widzowie, pewnie jak pójdziemy tutaj, to nie ustaniemy w kamerę. Jo, jednak ustaliśmy w kamerę. Dobra, teraz on mnie atakuje, a on mnie nie znajdzie. Znowu się z nim pobawię w kotka i myszkę. Ojej, a nie! Widzowie, to tak nie miało wyglądać. Skakujemy na płot i lecimy po prostu na rynnę. Jak to? Jak to wykrycie? Co się stało? Czemu on do mnie biegnie? Ej, czekaj, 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 spokojnie. A, no nie no. Tam jest ten ochroniarz, ale co mnie to w ogóle obchodzi, że on tam sobie jest? On sobie może być gdzie chce. Dobra, nie usłyszał. Super. Teraz chciałem bardzo wyłączyć kamery. No nie, no co to ma być?
Dobra. Jakieś trudniejsze w sumie trochę, ale udało się wyłączyć. Dobra, zobaczmy sobie, co tu jest. Okej, mamy jeszcze zegar. O, i kolejne jajko Fabergé. Nice. Dobra, czyli już mamy wszystkie jajka Fabergé. Tak myślałem, że gdzieś tu jest jeszcze jajko Fabergé, dlatego wróciliśmy sobie do tego domu. Panel sterowania okna. No i wyłączamy to i lecimy z tym. Dobra, wyrzucamy tu. Tu mamy też drugi telewizor, więc też go sobie weźmy. Dobra, teraz po prostu wynosimy te telewizory. Ale uciekniemy sobie tędy, to mnie na pewno nie zobaczy. Oj. O kurde, policja. O nie, jeszcze kamera mnie zarejestrowała, no to mamy problem. Dobra, on mnie tu nie widzi na pewno. On mnie szuka, ale mnie nie znajdzie. No w sumie i tak muszę zwiać, bo policja tu jest. No i super, kamera znowu. I teraz mamy na plecach policjanta i jakiegoś typa. No i nas zatrzymali. Kurde! Wejdźmy na tą ławkę i z niej to rzućmy. Dobra, nice. Jeszcze drugi. Też na tą ławkę wejdziemy. Dobra, są dwa. Teraz musimy wejść porynnie. Znowu uciekniemy bramą, myślę. Na pierwszym podejściu faili nie było. Na drugim podejściu były 3 faile. Kurde. No nie wiedziałem, że on tu przyjdzie. Mamy jeden, a drugi wynosimy przez bramę. Tylko nie mogą odkryć włamania, bo jak odkryją włamanie, to kamera mnie zobaczy. Tak, fajnie, że jeszcze sobie teraz lokator wróci, więc musimy się na chwilę ukryć. Więc to mamy. Teraz tylko na spokojnie musimy to otworzyć. Ręce mi się po prostu całe trzęsą. To musimy tak, tak. I to tak. I mamy to. I uciekamy z tego domu. Tylko jeszcze weźmy ten nasz telewizor. Okej. Mamy nasze telewizory. Mamy wszystko elegancko porobione. Niczego w tym odcinku nie zabrakło. Są śmieszne dla was faile. Mam nadzieję, że śmieszne. Witam pana ochroniarza.
Jak się pan ochroniarz z tym czuje, że panu chodzę po żywopłocie, ale to nieważne. Teraz tutaj mamy do odblokowania kilka laptopów czy tam telefonów. Dobra, pierwszy poszedł gładko. Drugi też chyba pójdzie. Okej, tak, tak, tak i tak. Najsik i jeszcze laptop. Kurde, byłoby dobrze, gdyby to nam trafiło, ale pójdzie też tak. I to wszystko. Czy w narzędziach edytorskich coś mamy? Nie, nic nie mamy. Dobra, więc zostawiamy ostatnie jajko Fabergé i lecimy to wszystko sprzedać. Wiemy, gdzie jest jeden dysk twardy i lecimy do Lombardu. Wyniosłem te dwa telewizory, jestem z siebie dumny, bo chciałem je wynieść za wszelką cenę i się udało. Teraz jeszcze na chwilę do tej kryjówki, bo tam mamy 5 jajek Fabergé już. Auto, które widzieliście w tym odcinku, rozbiorę oczywiście na części. Zobaczycie w następnym odcinku, jakie sprzedam. Będziemy mieli pewnie kasę na zaawansowany laptop do hakowania, więc fajnie. Jajko Fabergé replika. Mamy 5, więc sprzedajemy za 10 tysięcy. No ale co, w tym odcinku to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia lub nocy, zależy kiedy to oglądacie. Subskrybujcie kanał z dzwonem, jak jesteście nowi na tym kanale i ten kanał wam się podoba. Zachęcam was też do zostawienia lajka, bo 2 lajki to jeszcze odcinek we wtorek o 17:30, jeżeli będę miał czas oczywiście. Albo jak nie będę miał czasu, to odcinek zastępczy będzie w piątek albo w czwartek też o 17:30 oraz odcinek w sobotę o 17:30. A ja już się z wami żegnam. Strzała!